Rezerwację mamy, co?
Tak.
O, dziękujemy.
E, dobry wieczór, rezerwację stolik mieliśmy.
Zapraszam. Ten stoliczek tutaj.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dobry wieczór.
Jeszcze proszę uprzejmie.
Ale uważam, że czas wznieść toast za naszą przyjaźń, za to, ile się znamy, za to, ile nas łączy razem, za to, że nigdy się nie pokłóciłyśmy, a jeżeli coś było, no to zawsze sobie potrafiłyśmy wyjaśnić i żeby ta przyjaźń trwała wiecznie.
Jezu, jak ładnie powiedziała. Super, piękne słowa. No.
Mm.
Obyśmy miały więcej e, możliwości do takich spotkań, powiem wam.
Do spotkań, no.
Tak, dokładnie.
No dobra, a z czym Patryk był taki mega, mega w romantyzmie?
Jest to nie wiem, ale właśnie chyba to mi się w nim podobało, że on właśnie, on, że on taki chyba właśnie nie jest. Że nie jest romantyczny. I to mi się podobało i mi się wydaje, że to cały czas mnie u niego pociąga, że i przez to mi się wydaje, że przez tyle lat jest taka chemia.
No ale ty go też tak dystansujesz.
Amen w pacierzu.
Znaczy dla mnie, dla mnie romantyzmem jest to, jak na przykład jesteśmy sami w domu i on mnie przytuli, pocałuje i on nie, potrze- nie potrafi, nie potrzebuje powiedzieć słowa, nie wiem, kocham cię, uwielbiam cię.
Jezu, oby. Kocham.
A to Patryczek tak jest, no skryty.
Tylko, tylko widzę w jego spojrzeniu, w przytuleniu albo w klepnięciu.
On taki mm, on liskę mm.
Ja ci powiem tak, to wręcz... Tak, więc wręcz przeciwnie, jak na przykład on w ciągu dnia nie podejdzie, nie klepnie mnie w tyłek, nie złapie mnie za cycka, to wtedy mówię, on jest na mnie obrażony, zły czy coś. Bo to jest dla niego, wiesz, to jest takie inne. To już nie bądź taki zazdrosny, bo już widzę, jaki coś kąśliwy.
Ej.
Chcesz wiedzieć, to my cały wieczór go, praktycznie o was, o was gadałyśmy.
Nie, bo się teraz ro się rozmarzyłem, no, no. Aj, tak dlatego mnie wszystko piekło.
Standardowo. O to jaki to my mamy chłopów.
No. Ciekawe, ciekawe.
Kochanych.